Cześć!
Cześć, to jest Kasia, czyli dwie weganki, jedna duża, druga mała i prowadzące swój wegański styl życia w zupełnie odmienny sposób.
A to jest Meg.
Nasze dotychczasowe filmy skierowane były do osób, które dopiero myślą o przejściu na weganizm, natomiast dzisiaj chciałybyśmy skierować nasz film do osób, które weganami już są i zachęcić je do większego aktywizmu. Kim jest aktywista?
Aktywistą jest ktoś, kto aktywnie propaguje ideę weganizmu, do czego bardzo zachęcamy. Kiedyś natrafiłam na taki tekst, który jest po angielsku, więc będę teraz tłumaczyć. Jadłem mięso, dopóki nie pojawił się na mojej drodze peskatarianin, który powiedział mi o przemyśle mięsnym. Wtedy zacząłem czytać o tym i stałem się peskatarianinem. Byłem peskatarianinem, ale dopóki na mojej drodze nie pojawił się wegetarianin, który powiedział mi o przemyśle rybnym. Zacząłem o tym czytać i stałem się wegetarianinem. Byłem wegetarianinem, dopóki nie spotkałem weganina, który powiedział mi o przemyśle nabiałowym. Zacząłem o tym czytać i stałem się weganinem. Chodzi o to, że gdyby mi nie pokazano tych rzeczy, prawdopodobnie cały czas jadłem mięso. A więc warto jakby propagować ideę weganizmu i mówić o tym.
I teraz chcemy z góry powiedzieć, że jesteśmy przeciwne agresywnym formom propagowania weganizmu, ponieważ wiemy o sytuacjach, w których grupy wegan spotykają się i na przykład wkraczają do restauracji z transparentami i psują wtedy i zarówno doświadczenie tych klientów, jak i czyjś biznes. Sama prowadzę biznes, więc nie chciałabym, żeby ktoś z jakiegokolwiek powodu wkroczył do mojej szkoły z transparentami. Dlatego na przykład jeżeli chcemy zachęcić takiego właściciela restauracji do rozważenia na przykład wegańskich jadłospisów, które teraz otwiera się ogromny rynek na to, więc być może warto porozmawiać z właścicielem restauracji, a nie robić takie rzeczy. Natomiast mamy dzisiaj do przekazania bardzo dużo delikatnych form aktywizmu, zwłaszcza dla osób, które być może nie są śmiałe, bo na przykład nasza historia jest dość ciekawa, znamy się już 10 lat. Kasia pojawiła się w mojej firmie jako pracownik, była moim pierwszym pracownikiem, jest moją sekretarką i jest introwertykiem. Ja z kolei jestem ekstrawertykiem. Kasia przez 20 lat była wegetarianką, natomiast nie mówiła o tym, robiła to w ciszy, więc tak naprawdę nie zmieniała świata.
Gdy spotkałam Meg, która jest ekstrawertykiem, zaczęłam też bardziej się uzewnętrzniać i bardziej o tym mówić. Myślę, że to był taki bardzo dobry wpływ.
Generalnie ja zawsze promowałam w naszej szkole, wśród naszych pracowników to, żeby występować przed kamerą, żeby filmować nasze zajęcia i wydaje mi się, że ten kontakt z kamerą też tutaj się troszeczkę...
Tutaj też. Zawsze było tak, nagrywamy, nie mówimy, nie tekst, tylko zawsze nagrywamy. Jakaś promocja, jakieś cokolwiek, to zawsze nagrywaliśmy. Najprostszym sposobem aktywizmu jest po prostu rozmawianie z ludźmi wokół nas. Gdy ktoś wykazuje zainteresowanie, zadaje ci pytania, widzisz, że potrafiasz na podatny grunt, tłumacz może dlaczego, o swoich powodach, co jesz i tak dalej.
I taka osoba samym swoim zainteresowaniem może nas zachęcać do tego aktywizmu. Oczywiście nie zawsze tak jest. Czasami ludzie są agresywni, defensywni, sarkastyczni. Nie zawsze argumenty trafiają na podatny grunt. Jednak zawsze warto być wyedukowanym, dużo czytać o tym, żeby wiedzieć, co odpowiedzieć ludziom na ich argumenty. I wtedy, jeżeli ludzie spotykają się z argumentami, na które nie mają odpowiedzi, to zaczynają myśleć.
Dzisiaj była taka sytuacja. Mój mąż też przechodzi na weganizm. Pojawił się u nas angielski hydraulik. Jak to bywa w Anglii, każdy, kto przychodzi do domu angielskiego, dostaje angielską herbatę z mlekiem. U nas nie ma już mleka krowiego, więc Mark zrobił taką kawę, jaką sam już pije, czyli z mlekiem owsianym. Hydraulik wyczuł jakąś różnicę w smaku i powiedział: o, ta kawa inaczej smakuje. I Mark powiedział: a tak, bo my nie używamy mleka krowiego. On powiedział: dlaczego? Bo staramy się być weganami. Ja jestem w procesie transformacji, na razie jestem wegetarianinem, ale dążę do tego, żeby być weganem. I hydraulik zaczął zadawać tyle pytań, ewidentnie nie miał pojęcia o tym, jak wygląda przemysł mleczarski i powiedział: to wcale nie smakuje tak źle, może ja to zamienię. Więc prosta sytuacja, w której nawet serwujemy komuś kawę z innym mlekiem, jest już rodzajem aktywizmu.
Tak naprawdę okazji do tego aktywizmu jest mnóstwo w codziennym życiu. Ja sama rozmawiając z ludźmi, bardzo często, nie to, że ja sprowadzam rozmowę na weganizm, tylko jakoś tak sama ta rozmowa schodzi na weganizm. Sama z siebie, ponieważ no, jedzenie jest obecne w naszym codziennym życiu cały czas, więc chociażby nawet jak odmówię jakiegoś cukierka i ktoś mnie spyta dlaczego, o, no bo ma mleko i już można potoczyć rozmowę. Także nie powstrzymujcie sami siebie od tego, żeby argumenty szerzyć.
Gdyby wszyscy reagowali pozytywnie, to cały świat byłby już wegański. Jednak nie dzieje się tak. Spotykamy się, tak jak Kasia już wspomniała, z ogromem agresji, defensywności i sarkazmu. Prowadząc swojego bloga Meg's Vegan World, zapraszam różnych swoich znajomych z Facebooka i jedna osoba odpisała na moją wiadomość prywatnie i powiedziała: już raz odrzuciłam Twoje zaproszenie na tego Twojego wegańskiego bloga, ale widzę, że jak wyrzucają Cię oknem, to wchodzisz drzwiami. Tak oczywiście nie jest, ja nie jestem informowana o tym, kto odrzucił zaproszenie, ale to już pokazuje, że ta osoba nie jest otwarta na dialog. Gdy czasami wdajemy się w dyskusję z kimś bardzo zagorzałym mięsożercą, to czasami budzi się w nas złość, bo wiemy, że to, co robimy, jest dobre i wcale to nie oznacza, że my myślimy, że jesteśmy lepsze jako osoba, że weganie są lepsi, bo niektórzy utożsamiają wegan z poczuciem wyższości. Ale tak nie jest, to jest dla nas ważne i wiemy, że to czyni dobro. Natomiast jeżeli ktoś argumentuje tak, pokazując ogromną ignorancję albo brak wiedzy, tylko brak wiedzy jest jeszcze połową problemu, bo możemy wyedukować taką osobę, powiedzieć jej. Natomiast niektórzy są świadomi tego, co się dzieje, a mimo wszystko są uparci w tym, co robią i rodzi się w nas Gniew, agresja w środku, żal. Chciałybyśmy czasami wykrzyczeć albo pokazać swoją frustrację, ale też częścią bycia weganką jest to, żeby potrafić się opanować. Ja na przykład jestem ogólnie z natury osobą impulsywną, mówię to, co myślę, ale bardzo często w tych przypadkach ja po prostu szybko oceniam, czy jest to podatny grunt, czy nie. Jeżeli nie, to się wycofuję, bo i tak tym zwierzętom, które w tych klatkach już są, moja agresja w niczym nie pomoże. Więc bycie pokojowym weganem jest też czymś, co chcemy promować i uważam, że więcej jesteśmy w stanie zdziałać swoim przykładem, mówieniem o tym, prowadzeniem takiego bloga niż agresją.
Mówieniem, bo dla nas teraz jako wegan staje się zupełnie oczywiste że to, że nie jemy mięsa, nie jemy nabiału, ale też przypomnijcie sobie, czy wy zawsze byliście weganami, czy może był taki etap w waszym życiu, gdzie wiedzieliście już o tym, ale nadal jedliście te produkty. U mnie był taki etap, gdzie ja wiedziałam już wszystko na temat nabiału, jajek, mięsa, no mięsa to nie jadłam już dawno, ale na przykład nabiału. Wiedziałam, że te krowy są odbierane cielakom i tak dalej, ale czy odwrotnie, <laughs> cielaki są odbierane krowom oczywiście, ale masło jeszcze jadłam, mimo że to wiedziałam, że jest od krów.
Odwrotnie.
Czyli przypomnijcie sobie, jaki był wasz proces i rozmawiając z innymi, możecie sobie uświadomić, że być może oni też są na tej drodze i być może rozmowa z wami akurat popchnie ich do tego dalszego etapu, być może przejdą na weganizm, a może nawet nie przejdą całkowicie na weganizm, ale może odstawią na przykład mleko.
Ważne jest również to, żeby cieszyć się z każdego małego kroku. My, odkąd zaczęłyśmy prowadzić naszego bloga, przekonwertowałyśmy już na wegetarian albo nawet na wegan kilka osób. Sporo też moich znajomych rozpoczęło jeden wegański dzień po naszym ostatnim filmie. Natomiast firma cateringowa, z której zamawiam obiady i zrobiłam o nich post na Facebooku, potwierdziła mi, że 18 osób zapisało się na subskrypcję wegańskich obiadów, dlatego że jest taka opcja w naszym mieście. Natomiast czasami nasza natura może być niedoceniająca. Ważne jest również to, żeby cieszyć się z najmniejszych kroków, więc odegramy teraz z Kasią dwie scenki, w których będziemy miały poprawną reakcję i niepoprawną reakcję na informację o tym, że ktoś coś zmienił w swoim życiu.
Słuchaj, Meg, przeszłam na wegetarianizm.
No spoko, ale nadal jesz nabiał, a przemysł mleczarski jest jeszcze bardziej okrutny niż mięsny.
No tak. Słuchaj, Meg, przeszłam na wegetarianizm.
Rewelacja, odrzucenie mięsa jest ogromnym sukcesem, jestem z Ciebie dumna.
Świetnie. Słuchaj, Meg, oglądałam twojego bloga i dzięki niemu przekonałam się, żeby mieć jeden dzień wegański w tygodniu.
No dobra, ale nadal 6 dni jesz mięso, tak?
No trochę tak. Słuchaj, Meg, oglądałam twojego bloga i przekonałam się, żeby mieć jeden dzień wegański w tygodniu.
Wow, rewelacja, zobacz, ile istnień już ocaliłaś. Świetnie, jestem z Ciebie dumna.
I właśnie, gdy mówimy takiej osobie, ocaliłaś na przykład, nie wiem, 20 istnień na rok, czy 3, czy ileś, powiedzmy, że na tydzień je się, nie wiem, 1/4 kurczaka, to na rok już jest całkiem dużo kurczaków. I mówisz takiej osobie, no słuchaj, to już jest duży sukces, ocaliłaś tyle istnień i wtedy ta osoba może sama pomyśleć, że no dobra, ocaliłam te 20 kurczaków na rok, dlaczego?
Mogę ocalić 60.
No właśnie.
Być może wprowadzę 3 wegańskie dni.
Dokładnie. A przejście na weganizm jest procesem i zazwyczaj pierwszym krokiem jest odrzucenie mięsa. I to często bywa tak, że nie każdy rodzaj mięsa, na przykład tylko mięso czerwone. Ale ludzie już uważają, że to już jest krok do przodu, jeżeli przestaną jeść świnie i krowy. Następnym etapem zazwyczaj jest odrzucenie właśnie kurczaków, potem ryb. Następnie ludzie rezygnują z nabiału i to też nie każdego nabiału, bo to też zależy od preferencji, na przykład komuś trudno zrezygnować z sera czy z masła, ale zrezygnują z mleka. Zazwyczaj później wcześniej się odstawia produkty mleczne niż jajka, ponieważ niektórym się wydaje, że te kury biegają wolno po podwórku, co niekoniecznie jest prawdą. A już gdzieś na szarym końcu jest miód. Myślę, że to dlatego, że bardziej utożsamiamy się z istotami, które są wyżej w procesie ewolucji, tak jak ze ssakami. Krowy są tak jakby bardziej inteligentne, myślimy, bardziej mają ludzkie cechy, tak samo świnki, dlatego wcześniej jesteśmy skłonni z nich zrezygnować. A ptaki to tam ptasi mączek.
A co mówić, insekty.
A insekty to już w ogóle, no, co będziemy się przejmować jakimiś pszczółkami.
Tutaj przy tej okazji ciekawostkę Wam przekażę, że badania naukowe wykazały, że świnia ma poziom intelektualny 3-letniego dziecka. Dla mnie to było bardzo wzruszające.
Dla każdego coś co innego jest takim punktem zwrotnym, po którym ktoś powie, o, od teraz nie jem mięsa, od teraz nie jem nabiału, od teraz jestem weganinem. Na przykład dla mnie takim punktem, po którym stałam się całkowitą weganką, było obejrzenie filmu Cowspiracy, który pokazuje, jak zgubny jest wpływ przemysłu nabiałowego i mięsnego na środowisko. Jednak ktoś inny obejrzy ten sam film, który wy obejrzeliście i nie stanie się weganinem przez to. Dlaczego? Dlatego, że ktoś jest na innym etapie tej drogi. Ktoś na przykład w ogóle nigdy nie słyszał jeszcze o weganizmie i wtedy obejrzy taki film i dopiero zacznie coś myśleć. Dopiero musi mieć dużo, dużo tych bodźców, żeby tak naprawdę to do niego dotarło i żeby rzeczywiście zrezygnował z tego nabiału czy mięsa.
Nie każdy jest na tyle odważny, żeby od razu nagrywać wideo, mówić ze sceny i tak dalej. Czasami małe kroki są również formą aktywizmu. Jednym z takich pomysłów jest noszenie wegańskich koszulek, co Kasia robi na co dzień.
Na przykład taka koszulka, która mówi no difference, czyli nie ma różnicy. Z jednej strony jest pies, z drugiej strony koza. Ale dlaczego psa i kozę traktujemy różnie? Psa traktujemy jako naszego pupila, kochamy, wyprowadzamy na spacery i tak dalej, a kozę trzymamy w zamknięciu i tylko po to, żeby nam z numerem, tak, żeby produkowała nam mleko.
Z numerem.
Aktywistą wegańskim można też zostać się pokazując, jak praktycznie zostać weganinem.
I to jest coś, co zrobiła Kasia i co przekonało mnie, żeby ponownie wrócić na ścieżkę weganizmu, ponieważ ja 5 lat temu również zaczęłam i mój proces właśnie był bardzo złożony. Na wszystkie nasze spotkania zespołu Kasia przynosiła wegańskie przekąski, wegańską czekoladę, wegański jogurt nawet raz przyniosła, żeby nam po prostu pokazać.
Nawet ciasto upiekłam.
Upiekła raz szarlotkę wegańską i gdy ludzie przekonują się coraz bardziej, że to nie jest takie złe, to w sumie smakuje prawie tak samo, albo lepiej, zaczynają zadawać pytania, gdzie to można kupić i to może być małym krokiem do zmiany dla kogoś.
Ważne jest to, żeby się nie zniechęcać, bo czasem, gdy rozmawiamy z kimś, wydaje nam się, że nic z tego nie będzie, że w ogóle nasze argumenty nie trafiają, ale może zasieliśmy to ziarenko w kimś i może musi przyjść do domu i to przemyśleć dopiero. Na przykład kiedyś rozmawiałam z koleżanką, rozmawiałyśmy na różne tematy, rozmowa zeszła na temat weganizmu i ona mówi, że no w sumie żal mi tych zwierząt i chciałabym też może zrezygnować z mięsa, ale no nie potrafię. No i rozmawiałyśmy, opowiedziałam jej, jak ja gotuję, może jakich rzeczy używam. No i tak ta rozmowa się skończyła. Nie powiedziałam jej wtedy, o dobra, to ja też przechodzę na wegetarianizm czy weganizm, że ja też ograniczam mięso. Spotkałam tą samą koleżankę miesiąc później, mniej więcej, i znowu rozmowa zeszła na te same tematy i ona mi mówi, ale już nie jem mięsa. No od kiedy? No od tego czasu, gdy rozmawiałyśmy o tym. Reasumując, bądźcie aktywni, mówcie o tym, żeby wszyscy słyszeli o weganizmie, o tym, jakie jest, z czym to się wiąże i tak naprawdę naprawiamy świat. Ratujemy zwierzęta, nie tylko zwierzęta, bo ratujemy też naszą planetę, ponieważ przemysł mięsny czy nabiałowy jest bardzo zgubny dla naszej planety. Także naprawdę zachęcam Was, żeby aktywnie promować ideę weganizmu.
I to wszystko, co dzisiaj dla Was przygotowałyśmy. Jeżeli odnajdujecie wartość w tym, co robimy, to bardzo prosimy o ZUS, czyli zalajkuj, udostępnij i skomentuj. Pozdrawiamy. Pa!
Pa!